Tak to już Medler robi. No właśnie nie <laughs> wiem, w sumie tutaj szukam te osoby. Ojej. Tutaj jest ktoś, kto idzie na konkurs religijny? Nie. Mikołaj, znaczy nie Mikołaj, tylko Kuba, Kacper i Wojtek, ale ich tutaj nie ma. A gdzie są? Pewnie przy sali gimnastycznej, bo oni mają teraz WF. Aha, to pójdę tam. Albo w sumie tu jest ta pani. Babo. Co babo? Słyszałam, że się zastanawiasz o emeryturze. Pójdziemy razem. Bo ja też w sumie trochę mam problemy zdrowotne ostatnio. No nie, no co to będzie za szkoła? Przecież nie będzie to, co było. Będzie tak smutnawo. Nie obchodzi mnie to. <laughs> Zresztą nieważne. No. Co ja miałam powiedzieć? Aha, przekaż tym twoim, przekaż Wojtkowi, Kubie i Kasprowi, żeby zostali dzisiaj na lekcji na te zajęcia dodatkowe. Bo jak ich nie będzie, to wpiszę, to będzie źle. Będą mieli minus 5 punktów na tym teście. Aha, czyli żeby dzisiaj przyszli? A gdzie? Tutaj do 17. Aha, dobrze. To przekażę im to. Dziękuję bardzo. Ej, życie twoje życie, na na na. Co mi pani tutaj <laughs> wyśpiewuje za piosenki? Dobrze, to ja pójdę. Nieważne, zapomniała pani dodać. Przestań.